Włodzimierz Czarzasty w rozmowie z redaktorem Mazurkiem mówi o kandydaturach Lewicy do Europarlamentu.
Idą wybory europejskie. Chciałbym, żebyśmy w tych wyborach europejskich wprowadzili 5 eurodeputowanych.
To pytania o trzy nazwiska. To są te trzy nazwiska bardzo znanych polityków, byłych premierów, którzy kandydowali z koalicji europejskiej.
Rekomendowani przez Lewicę.
Tak, rekomendowani przez Lewicę. Mówię oczywiście o Leszku Millerze, Włodzimierzu Cimoszewiczu
Zwolennicy PiSu w największym stopniu wywodzą się z tej części społeczeństwa, która jest najmniej wyedukowana, najuboższa, w związku z tym w największym stopniu uzależniona od pomocy finansowej państwa.
I Marku Belce.
i Marku Belce.
Kłamać, po prostu kłamać. I nie to, że kłamstwo ma krótkie nogi, tylko ma szybkie nogi. Innymi słowy, trzeba jedno kłamstwo przykryć szybko drugim kłamstwem, tak żeby o tamtym pierwszym ludzie zapomnieli.
Kto z nich może liczyć na miejsce na listach Lewicy?
Złożyliśmy propozycję panu premierowi Cimoszewiczowi i panu premierowi Belce w tej sprawie. W tym tygodniu będą ostateczne rozmowy.
Jak widać, w Parlamencie Europejskim ma być po staremu. Nasi eksportowi, czerwoni premierzy, których umieścił tam Donald Tusk, mają nadal służyć swoim interesom.
Jeśli podobał się Wam nasz materiał, to prosimy o polubienie, subskrypcję, jeśli tego jeszcze nie zrobiliście, kliknięcie dzwoneczka, żeby nie przegapić następnego oraz oczywiście o wyrażenie swojej opinii w komentarzu pod filmem.